Cześć! Właśnie wyszła nowa wersja Blendera. Tym razem jest to wersja cztery kropka pięć oznaczona jako L T S, co jest skrótem od Long Term Support. Oznacza to, że ta wersja Blendera będzie wspierana przez dużo dłuższy czas niż na przykład taka cztery cztery czy cztery trzy. Ostatnią wersją L T S było cztery kropka dwa, które cały czas dostaje kolejne poprawki błędów, a nowsze wersje bez oznaczenia L T S już przestały być wspierane. Także jest to bardzo ważne wydanie, ponieważ będzie aktualizowane przez najbliższe kilka lat, więc rozpoczynając na nim teraz projekt, nic nie ryzykujesz. Ale w sumie nie o tym powinniśmy dzisiaj rozmawiać. Zdecydowanie ciekawszym tematem jest to, jakie funkcje zostały dodane do cztery kropka pięć i jakie zmiany się tam pojawiły. Więc siadaj wygodnie i wspólnie podsumujmy wszystkie najważniejsze nowości w tej wersji Blendera. Na początek trzeba po prostu powiedzieć o najważniejszej zmianie w Blenderze od wielu lat, a może nawet od jego powstania. Od dzisiaj Blender działa na czymś, co nazywa się Vulkan. Już tłumaczę. Ogólnie mówiąc, to co widzisz patrząc na Blendera jest wyświetlane przez taki jakby program wbudowany w Blendera, który zajmuje się całą grafiką. Mówię tu o ikonach, napisach, kolorach, no i dosłownie o wszystkim, co widzisz. Od momentu powstania warstwą tą był OpenGL. Możliwe, że o nim słyszałeś. Sprawuje się on bardzo dobrze, ale ma pewien problem. Powstał bardzo dawno temu, przez co nie ma niestety dostępu do pełnej mocy dzisiejszych komputerów, co może bardzo mocno spowalniać niektóre cięższe procesy. No i teraz zamiast OpenGL wchodzi Vulkan, który jest tworzony całkowicie od zera przez wiele osób spoza Blendera od wielu lat. Dzięki temu nasz ulubiony program do trzy D będzie miał dostęp do najnowszych funkcji i algorytmów wyświetlania grafiki na ekranie. No fajnie, tylko co to w ogóle dla nas oznacza? Na pierwszy rzut oka nie zmieni się zupełnie nic, bo cały interfejs, ikony i okienka będą wyglądać identycznie jak wcześniej. Ale prawdziwa magia zaczyna się dopiero w momencie testowania wydajności. Dosłownie każda akcja, jaką wykonasz w Blenderze, będzie dużo szybsza. Zazwyczaj jest to od trzydziestu do nawet pięćdziesięciu procent, ale zdarzają się dużo, dużo większe wzrosty wydajności w zależności od sytuacji. Czyli szybsze będzie nie tylko włączanie, ale też dodawanie modyfikatorów, modelowanie, renderowanie i praktycznie wszystko inne, co tylko możesz robić w Blenderze. Jak sam widzisz, brzmi to naprawdę super, ale jest jeden mały haczyk. Domyślnie Vulkan nie jest jeszcze włączony. Możemy go dopiero aktywować, wchodząc w opcje. Więc jak jesteś już w Blenderze, to wejdź w Edit, Preferences, System i tutaj pod Display Settings będziesz miał opcję Backend. Zmień OpenGL na Vulkan i od teraz wszystko powinno dużo szybciej działać. Także zdecydowanie warto to aktywować. Tylko pamiętaj, żeby zamknąć Blendera i uruchomić go jeszcze raz, żeby uruchomił się właśnie z tym aktywowanym Vulkanem. Inną mega ważną rzeczą dodaną w tej wersji jest node do Geometry Nodes o nazwie Set Mesh Normal.
Samo w sobie może ci to nic nie mówić, ale node ten w połączeniu z kilkoma innymi może nam dać ultra fajny efekt gładkiego łączenia dowolnych obiektów ze sobą jedynie z użyciem shadingu. Czyli nie modyfikuje on geometrii, a cały ten trik polega na zakrzywieniu cieniowania powierzchni obiektów w miejscu ich łączenia. Mega sprytne, mega przydatne i mega wydajne, bo nie spowalnia to w żaden sposób całego programu. Te nody, które właśnie widzisz, odpowiadają za tę magię. Daj znać, czy chcesz zobaczyć poradnik skupiający się tylko na tym konkretnym efekcie. Jak już jesteśmy w Geometry Nodes, to warto wiedzieć, że pojawiło się tu znacznie więcej nowych nodów niż tylko ten Set Mesh Normals. Poza nim dostaliśmy również nody na przykład do importowania plików w różnych formatach. Czyli możemy teraz łatwo dynamicznie wczytywać pliki O B J, S T L, P L Y, C S V i zwykły tekst. A teraz kolejna mega duża zmiana, o którą ludzie korzystający z Blendera prosili od wielu, wielu lat. Tym razem znajduje się ona w panelu U V Editor i dzięki niej w końcu będziemy mogli zobaczyć, jak wygląda siatka U V zaznaczonego obiektu bez konieczności wchodzenia w tryb edycji. Działa to nawet jak klikniesz na kilka modeli jednocześnie. Ich siatki zwyczajnie się na siebie nałożą. Niesamowicie przydatna rzecz. No i nadszedł czas na coś dziwnego i raczej nietypowego, bo nigdy jeszcze nie mieliśmy takiej, ani nawet żadnej podobnej funkcji w Blenderze. Znaczy, nie zrozum mnie źle. Funkcja ta, o której zaraz ci powiem, może się okazać bardzo przydatna. No ale sam przyznaj, że raczej nie spodziewałeś się, że Blender będzie mógł teraz robić zrzuty ekranu. Co nie? Ale po kolei. Na pewno kojarzysz panel Asset Browser. Jest to miejsce, w którym przechowujemy różnego rodzaju asety, takie jak modele, materiały czy tekstury. Jednak od czasu, gdy został on wprowadzony, był mały problem z automatycznym generowaniem miniaturek. Nie mieliśmy nad nim praktycznie żadnej kontroli, więc jak słabo się wygenerowało, to po prostu mieliśmy problem i musieliśmy z tym żyć. Od teraz mamy możliwość robienia zrzutu ekranu, który następnie zostanie automatycznie wczytany jako miniaturka wybranego asetu. Przez co bez problemu możesz teraz mieć podgląd dokładnie taki, jaki chcesz i w dowolnym trybie renderowania. Innym nowym dodatkiem jest nowy shader w materiałach. Nazywa się Volume Coefficients i jest w sumie połączeniem trzech już istniejących shaderów, takich jak Volume Scatter, Volume Absorption i Emission. Czyli mamy teraz te trzy osobne nody połączone w jeden, więc nie będziemy musieli kombinować z mieszaniem ich ze sobą. Zmiana zdecydowanie na plus. Wróćmy jeszcze na chwilę do wydajności. Tym razem nie będzie to miało nic wspólnego z wulkanem, o którym mówiłem wcześniej, ale i tak dostaniemy spore przyspieszenia podczas modelowania z użyciem booleana. Jak pewnie wiesz, modyfikator ten służy do łączenia kilku obiektów ze sobą lub wycinania dziur jednym obiektem w innym. Jest to jedno z najpopularniejszych narzędzi, jeżeli chodzi o modelowanie. No i teraz otrzymało ono nowy tryb. Nazywa się on Manifold, a jego założenie jest bardzo proste. Robi dokładnie to samo, co tryby dostępne wcześniej, ale za to dużo, dużo szybciej. Szczególnie Na bardzo gęstych obiektach. Jedynym jego minusem jest to, że działa jedynie na modelach, które nie mają żadnych dziur. W sensie, jeżeli geometria obiektu nie jest spójną całością i masz w niej jakieś dziury pozwalające dostać się do wnętrza obiektu, to niestety nie będzie on działał. No a poza tym są same plusy, bo jest on też używany w trybie rzeźbienia, gdy chcemy przyciąć wskazany model. Przyjrzyjmy się jeszcze na sam koniec interfejsowi użytkownika, bo pojawiło się w nim kilka przyjemnych poprawek i nowych funkcji. Po pierwsze, możemy teraz dostosowywać grubość ramek znajdujących się wokół każdego panelu. Przeciągając za odpowiednią opcję w ustawieniach, możemy to sobie dowolnie dopasować pod siebie. Poza tym, będąc na linii czasu i przemieszczając się po klatkach animacji, mamy teraz możliwość snapowania, czyli przyciągania do ważnych elementów animacji, takich jak klatki kluczowe, markery, sekundy czy klipy. No i tak właśnie prezentuje się nowy Blender cztery kropka pięć L T S. Jest jakaś nowość, która Cię mega zainteresowała i od razu będziesz musiał ją przetestować, czy raczej na spokojnie poczekasz, aż opadnie kurz po całej tej premierze i pobierzesz za jakiś czas dopiero jak dostanie kilka poprawek błędów? Daj oczywiście znać w komentarzach, a ja już lecę pobierać Blendera.